Świętą Faustynę przez jej posłannictwo poznajemy Chrystusa. Jemu chcemy służyć i z Nim na co dzień żyć. Bożej Opatrzności dziękujemy za dar naszej patronki i to dzisiejsze spotkanie, za tę wyjątkową obecność w naszym mieście i za jej przemożną opiekę. Moje podziękowania za obecność w naszych uroczystościach niech zechcą przyjąć Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Henryk Hoser, ordynariusz warszawsko-praski. To wielki zaszczyt dla naszej parafii i miasta gościć pasterza Kościoła, przez którego ziemię przeszła święta Faustyna. Tam, w Ostrówku, zatrzymała się w gościnnym domu rodziny Lipszyców, gdy po przerwanym tańcu i modlitwie w łódzkiej katedrze w 1924 roku udała się do Warszawy. Niech wyrazem wdzięczności naszej parafii będzie ta płaskorzeźba pomnika świętej Faustyny, czerpiącej ze źródła miłosierdzia.